Co będzie celem, panie trenerze, na rundę wiosenną? To 9., 10. miejsce, o którym pan przed chwilą powiedział, czy jednak w pierwszej kolejności pan myśli o tym, żeby mimo wszystko ta drużyna nie spadła?
Nie no, od początku ja mówiłem, że będziemy walczyli o utrzymanie. To już jest trzeci sezon, jak walczymy o utrzymanie. Nie wiem, co się wydarzy po rundzie jesiennej, bo jak zwykle u nas po każdej rundzie jest odpływ zawodników. Przypomnę, że latem odeszło prawie 7 zawodników, tych prawie 4 czy 5 albo 6 z podstawowego składu. Uzupełniliśmy 3 zawodnikami, ale to też znowu jest jakby już inna drużyna i tak prawie co pół sezonu mamy inną drużynę. I to nie jest łatwe z powrotem wejść na odpowiednie tory. Ja też nie wiem, co będzie z zawodnikami w tej rundzie zimowej, kto zostanie, kto odchodzi. Wiem, że część zawodników ma takie ambicje grania wyżej. No więc
Ale o kimś już wie pan na pewno, że odchodzi, że nie będzie pan mógł z niego korzystać.
nie.
Coś już w ogóle jest jasne w tych tematach?
Nie, nie jest nic jasne. Po ostatnim meczu mamy tam spotkanie zarządu. Pewno będziemy rozmawiali. No trudno mi jest powiedzieć, bo no ja nie decyduję o pewnych rzeczach organizacyjnych. Ja mogę tylko przyjąć informację o tym, co będzie, jak będzie, który zawodnik zostanie, który odejdzie, ale nie jestem w stanie nic innego zrobić. Też musimy rozmawiać, czy ja dalej będę trenerem, czy nie. No to wszystko będzie w przyszłym tygodniu po ostatnim meczu i wtedy będziemy wiedzieli o wiele więcej.
Jest jakiekolwiek ryzyko, że pan nie będzie prowadził tego zespołu na wiosnę?
No to oczywiście, że jest, nie? Bo ja, wie pan co, ja przed rundą jesienną, jak zobaczyłem na treningu, kogo mam, no to naprawdę to był trochę taki trudna sytuacja do zaakceptowania. Niemniej jednak w czasie tego lipca udało nam się tam pozyskać tych zawodników i jakoś to żeśmy skleili, ale tak jak wiem, że zarząd robi wszystko, żeby to ustabilizować. No ale tutaj problem polega na budżecie i zawodnicy wybierają zespoły lepsze, gdzie więcej się płaci.
Są większe, znaczy kluby są bardziej bogate. No i ja się nie dziwię, że oni idą tam, gdzie więcej mogą dostać pieniędzy i też są lepsi zawodnicy, jest lepszy poziom. No my ciągle się zmagamy z tą rotacją w tym zespole. Przychodzą młodzi zawodnicy, którzy są daleko, daleko naprawdę jeszcze do czwartej ligi. No i tutaj nie wszystkim to się podoba zawodnikom, że ciągle muszą uczyć tych młodych, a oni też tak szybko nie adoptują się do tej czwartej ligi. No i jak popatrzymy na w jakim my składzie graliśmy, no to tam jest 12-13 ludzi, którzy jakby zmieniają się, a reszta bardzo mało wchodzi, no bo naprawdę jest spora różnica, jeśli chodzi o czwartą ligę, a A-klasę, nie?
Panie trenerze, co musi się zatem wydarzyć w tych najbliższych dniach, tygodniach, żeby pan chciał nadal prowadzić tę drużynę? Pan oczekuje, żeby została ta drużyna w takim składzie, jak jest, czy żeby były jeszcze jakieś wzmocnienia?
Wie pan co, no ja nie chciałbym spekulować, bo w sobotę się spotkamy po meczu, będziemy wiedzieli, prezesi przedstawią albo w przyszłym tygodniu jakiś plan. Chciałbym, żeby ta drużyna została, ale też jak powiedziałem, moja cierpliwość też jest już trochę wyczerpana, bo jakby to jest taka, może nie o to chodzi, że to jest wielka odpowiedzialność, ale ta ilość zawodników, którą mamy, mówię o tej podstawowej jedenastce, ona jest zbyt mała, zbyt mało też doświadczona nawet w tej podstawowej jedenastce, żeby naprawdę grać tak spokojnie na poziomie środka tabeli. Ciągle każdy mecz jest na takim, jak to mówimy, o życie. No i dla mnie to jest dość trudna sytuacja, taka nawet ambicjonalna, bo trzeci raz z rzędu walczymy o utrzymanie i chciałbym o coś więcej pograć, nie tylko o to, że ciągle...
A no ilu graczy by pan potrzebował, żeby ta drużyna wyglądała stabilniej, nie biła się o utrzymanie? Ilu takich jakościowych wzmocnień i na jakiej pozycję by pan...
Proszę pana, no ja myślę, że dwóch zawodników, którzy byliby, to znaczy dwóch zawodników doświadczonych takich, to też jest jeszcze jeden problem. W mojej ocenie poprzez treningi, poprzez tą pracę z tymi zawodnikami i sami zawodnicy, my żeśmy doszli naprawdę do tego naprawdę takiego dobrego poziomu techniczno-taktycznego. I następnym krokiem, żeby ta drużyna, nawet w takim składzie jak jest, bo to niewiele trzeba zmian, Żeby ona zrobiła krok do przodu, to tutaj potrzeba jest pomocy tej drużyny jakby na boisku. Czyli trener, wydaje mi się, że bardzo dużo zrobiliśmy i nie wiem, czy już więcej można zrobić, jeśli chodzi o te zachowania na boisku, bo tam pomoże im tylko doświadczony zawodnik.
Okej, ale bardziej pan myśli o tych doświadczonych graczach, jeśli chodzi o obronę, czy bardziej ofensywnych zawodnikach?
Oczywiście
No bo patrzę też na dotychczasowe statystyki, liczbę strzelonych goli, zaledwie 17 bramek, czyli gdyby miał pan wzmacniać ten zespół, to większe potrzeby są z tyłu czy z przodu?
ja bym najbardziej potrzebował zawodnika do środka pomocy, prawda? Który jest w stanie prowadzić grę, który jest w stanie zmienić jakby tempo gry, jest w stanie zmienić środek ciężkości gry, jest w stanie zarządzać tym zespołem. I to jest zawodnik, jeśli to nie, właściwie ten zawodnik potrzebny jest tej drużynie, czy też może i w obronie, albo środkowy pomocnik, albo środkowy obrońca, który by jak w tym żargonie piłkarskim złapał to wszystko bardzo mocno, żeby oni mieli do niego pewien taki respekt, szacunek, nawet z tego tytułu, że grał w jakichś tam dobrych zespołach, prawda? I oczywiście jeśli chodzi o umiejętności. Czy my, uważam, że my sobie poradzimy w tej fazie ofensywnej, bo wtedy moglibyśmy przesunąć niektórych zawodników do przodu, a tak, no, sytuację mamy taką, że mamy Nikodema Siewiery jako w przodzie, bo gramy 5-4-1. Widać w statystykach, że my z tyłu w miarę dobrze bronimy, bo mamy chyba najmniej straconych bramek z tej grupy dolnej tej regionu tabeli, bo mamy chyba 26 bramek straconych. To nie jest tak źle jak na zespół, który zajmuje trzecie miejsce od końca. Mówię o dzisiejszym stanie. Więc jesteśmy dobrze zorganizowani, ale są momenty w meczach, w których potrzebny jest zawodnik, który by zarządzał tym całym zespołem, bo nie mamy takiego i takiego bym widział w środku pomocy lub na środku obrony.
To jeszcze uporządkujmy, panie trenerze, kiedy to spotkanie z zarządem, kiedy można spodziewać się jakichś wiążących decyzji w sprawie pana przyszłości i tego, co się wydarzy w przerwie między rundami z tym zespołem. O jakiej perspektywie mówimy, kiedy powinno być coś jasne?
Nie, ja myślę, że przyszły tydzień jest jakby opcją ostateczną, bo zarząd musi podjąć decyzję i ja też muszę podjąć decyzję, bo jeśli nie będzie jakiejś perspektywy na to, że coś się zmieni, no to wtedy będziemy się dalej rozmawiali na temat mojej dalszej pracy i czy ona ma sens.